U progu nowego roku wszystkim pracownikom, nauczycielom, w szczególności uczniom, życzę, aby wchodząc pomału do tego przedpokoju, do salonów nowego roku, bo stoimy na razie w progu, aby każdy dzień był pełen radości, optymizmu i nadziei, aby przysłaniał troski, które też na pewno się pojawią, trudności, które zawsze człowiekowi doskwierają. Tak więc każdemu z osobna pomyślności, szczęścia, powodzenia, dużo miłości, radości na każdy dzień nowego roku, aby był zdecydowanie lepszy od poprzedniego.
A mogę ci zadać jedno pytanie?
No, zawsze.
Lubisz wracać do swojej szkoły?
Zawsze z przyjemnością wracam do swojej szkoły, gdy przyjeżdżam na wolne, to jest gdzieś tam, patrzę w kalendarz, gdzie by była chociaż godzinka, żeby zajrzeć tutaj na ulicę Norwida. Z przyjemnością się tu wraca. Tyle radości, tyle wspomnień optymistycznych, tych może mniej, bo gdzieś tam bardziej zatroskanych, ale to zawsze cieszy. To w przestrzeni późniejszych dni, miesięcy, lat, to gdzieś bardzo cieszy. Także z przyjemnością tutaj wracam zawsze.
Co teraz? Mamy już swoje dane adresowe. Teraz uwaga, dane szkoły i wszyscy piszemy nazwę szkoły, tak jak dyktuję.
Tak, mam tu w rękach moją książkę. Parę słów na ten temat.
Można okładkę?
Tak, proszę bardzo.
Rzeczywiście. I co
Trochę to trwało, ale się udało.
Mhm.
10 lat prób i błędów i zacząłem w 2004 roku. No i teraz w 2014 wreszcie się udało, książka się ukazała i zapraszam wszystkich do lektury.
To znaczy te aforyzmy zacząłeś pisać?
W 2000 roku właściwie wszystko się zaczęło od pisania aforyzmów. Później tam jakieś wiersze się pojawiły, fraszki, ale właściwie wszystko się zaczęło od pisania, zapisywania, można powiedzieć, jakichś myśli. Nawet nie wiedziałem, że to tam z tego coś większego się urodzi, nie? No ale urodziło się, no i jest, nie? Także...
I jak się czuje poeta?
Dobrze się czuję. Ja się dobrze czuję z tym. <laughs> Ja się zawsze dobrze czuję, nie? Żeby tak zawsze było, nie?